Dzisiaj jedziemy na wycieczkę. Jedziemy na wycieczkę do Darłówka, gdzie odbywa się obóz karate klubu Karate Samuraj Wielkopolska i klubu Karate M P. Jedziemy tam, pokażemy Wam, jak wygląda dzień obozowy, dzień życia obozowego. Trochę treningu, trochę zabawy, ale wszystko przed Wami. Do zobaczenia. Jesteśmy na miejscu. Dojechałem do Darłówka, gdzie odwiedzam naszą ekipę obozową. Ekipa jest już po rozruchu porannym, więc teraz zobaczcie, co się tutaj dzieje.
Zwiś, tak, Q i coraz niżej, coraz niżej i trzymamy, dobra? W ten sposób. Druga ręka jest wolna. Nie zdążyła jeszcze chwycić albo tutaj, albo za kimono. A właśnie chce chwytać kimono, to tutaj e, przywiążę. Jeszcze jest, e, nie ma jeszcze pewnego chwytu. Czas! Jeden, dwa, trzy, koniec! Jedną stronę, zobaczcie w taki sposób, że chwytamy nogi na jedną stronę i tutaj kładę kolano, ok? Że nawet jak będzie chciał nogami wykonać kolejny jakiś wrót obronny, ja już tu będę zabezpieczony, tak?
Dziękuję Wam wszystkim za wspólny trening. Na pewno się fajnie pracowało. Witam z maty, na której ćwiczymy na obozie w Darłówku, zorganizowanym wspólnie z klubem zaprzyjaźnionym M P I, którego prezesem jest Krzysztof Chmielnik, mój wieloletni przyjaciel. Współpraca układa nam się znakomicie, jak zawsze. Uczniowie również przykładają się. Jest troszkę kontuzji, w związku z tym nie zawsze jest taki luz, jakbyśmy sobie tego życzyli, ale te kontuzje wynikają niestety, nie, nie, niestety albo stety z treni-, nie z treningu, tylko właśnie z różnych zabaw, z nieostrożności. Także na samych treningach na szczęście zbyt wiele kontuzji nie mamy. No i dzisiaj właściwie kończymy blok treningowy. Jutro wyjeżdżamy do, do domów. Mam nadzieję, że wszyscy będą w znakomitych nastrojach. My, instruktorzy klubu Samuraj i M P I, jesteśmy na pewno zadowoleni z przebiegu obozu. Mamy nadzieję, że dzieci i rodzice dzieci również będą z obozu zadowoleni. Także ze sportowym pozdrowieniem dziękuję i do zobaczenia.
Jesteśmy po treningu trenera Marcina Leszczyny. Teraz idziemy na obiad. No i po obiedzie mamy ciszę poobiednią. To jest czas na relaks i odpoczynek. I wytchnienie.
Jesteśmy na plaży po obiedzie, po pierwszym treningu.
Brzuchy wypełnione, można się kąpać. Robimy zabojki.
Wróciliśmy z plaży, teraz pora na drugi trening w ciągu dnia. Idziemy na trening do trenera Marcina Kosmalskiego. On ma teraz trening z grupą młodszą. Najpierw pokazywaliśmy wam trening grupy starszej, a teraz pokażę wam trening grupy młodszej, który teraz prowadzi właśnie trener Marcin, a ja już do niego zmierzam.
Zakończył się drugi trening w dniu dzisiejszym, prowadził go trener Marcin Kaczmarski.
I to był ostatni trening.
I ostatni trening na obozie tym samym, zostaje nam kolacja. Jak wrażenia? Zmęczony?
No już chyba wszyscy zmęczeni, wszyscy już powoli mają dosyć. Dodatkowo to chyba był jeden z lepszych obozów pod względem pogody, bo mieliśmy codziennie naprawdę upały. E, ćwiczyliśmy pod pogodą, która no tak na dobrą sprawę oddawała to ciepło i było tutaj bardzo, bardzo, bardzo gorąco, dlatego tutaj podwójne zmęczenie zawsze po treningu wchodziło, bo no, temperatura tu robiła swoje.
Czyli treningowo był na najwyższym poziomie.
Tak, no, głównie tak.
Super. A teraz kolacja i relaks wieczorny. Mam nadzieję, że podobała Wam się nasza dzisiejsza wycieczka. Zobaczyliście, jak wygląda życie obozowe. Troszkę treningu, troszeczkę zabawy, tak jak mówiłem. Niestety nie zdążyliśmy tylko na rozruch, ale musicie uwierzyć, że rozruchy też są dość intensywne, ale potrzebne. <laughs> Dlatego dziękuję Wam dzisiaj za uwagę, a już w najbliższą sobotę wyjeżdżamy na drugi obóz, który organizuje nasz klub. Jedziemy do Gołańc koło Leszna. Spędzamy ten tydzień, na pewno z tego wyjazdu też powstanie krótka relacja. Dzięki, do zobaczenia, cześć.